Kończyło się morsowanie, także moje pytanie jest takie, czy to jest jednorazowa akcja z okazji WOŚP, czy pani regularnie morsuje?
Regularnie, rzadko w takich ekstremalnych warunkach, bo nie jestem z nadmorza.
Czyli warunki ekstremalne były.
Ekstremalne.
To skąd pani przyjechała?
Z Goleniowa morsy kołobrzeskie nas przygarnęły cudownie.
I proszę mi jeszcze powiedzieć, jak tak naprawdę emocje, jak się podobało? Tutaj widzę, że ekipa jest dosyć spora, bardzo dużo ludzi przyjechało, także czy zabawa była dobra?
Cudowna.
To najważniejsze, pomaganie ma sens. Znajdujemy się na stanowisku od morsowania i teraz moje pytanie jest następujące. Widzieliśmy, że bardzo dużo uczestników było na samym morsowaniu. Skąd się wziął pomysł na taką formę pomocy?
My co roku w ten sposób pomagamy tutaj Wielkiej Orkiestrze, więc myślimy, to się sprawdza, więc kontynuujemy to.
No skoro co roku, to pytanie jest też takie, czy ta liczba osób wzrasta, czy tych chętnych do morsowania jest coraz więcej? Jakie pani są obserwacje?
Wie pani co, tak, jest coraz więcej. Nie tylko tutaj w naszym klubie się więcej członków pojawia, ale też dochodzących tutaj gości, którzy właśnie są w Kołobrzegu. Także cieszy to nas bardzo.
Super, także życzę owocnej pracy i dziękujemy za pomoc. <laughs> Jasne, dziękujemy.